Cześć, tu Jola. Jeśli słyszałaś kiedyś o pikowaniu, ale nie wiesz, co to dokładnie znaczy i jak się do tego zabrać, to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci krok po kroku, czym jest pikowanie, co będzie Ci potrzebne i jak wykonać je na zwykłej domowej maszynie do szycia. Gotowa? To zaczynamy! Co to jest pikowanie? Pikowanie to zszywanie kilku warstw materiału, najczęściej tkanina wierzchnia, w środku jest ocieplina i tkanina spodnia. Może być również tylko z dwóch warstw, mamy tylko wierzch i tą ocieplinę. Ta ocieplina też jest dostępna w różnych grubościach i wtedy w takim projekcie zakładamy, że będzie jeszcze od spodu przyszyta podszewka, ale już nie zszyta z tą częścią pikującą. Dzięki pikowaniu materiał zyskuje objętość, strukturę, trwałość. Gotowy produkt wygląda elegancko, jak również profesjonalnie. Pikowanie stosuje się w patchworkach, pikowanych kosmetyczkach, kurtkach, narzutach, torbach, poduszkach. Wiele, wiele z tego asortymentów możemy wykonać. Pikowanie to świetny sposób na zużycie resztek materiałów i stworzenie czegoś naprawdę wyjątkowego. A co Ci będzie potrzebne do pikowania? Potrzebujesz tkaninę wierzchnią, bawełna, len, jeans, ocieplina, owata w różnych grubościach, tkanina spodnia, na przykład podszewka lub ta sama tkanina co wierzchnia, maszyna do szycia oczywiście, igły uniwersalne, jeżeli to będzie tkanina, jeżeli zdecydujesz się na wyrób taki z dzianiny, bo też możesz pikować dzianiny, no to oczywistym jest, że zastosujesz igłę do dzianin. Co jeszcze będziecie potrzebowali? Oczywiście nici, najlepiej dobrej jakości poliestrowe, szpilki, ewentualnie spray tymczasowy, żeby ładnie sobie związać te warstwy pikujące, które będziecie pikować. Oczywiście linijka, marker do tkanin bądź mydełko, kredę, pisak znikający i jeszcze dodatkowa wskazówka. Do prostych wzorów wystarczy linijka i kreda, ale jeśli chcesz czegoś więcej, możesz użyć gotowych szablonów i różnych krzywików. Jak zrobić pikowanie krok po kroku? Kilka cennych informacji. Ustaw maszynę na ścieg prosty, długość około trzy do trzy i pół milimetra. Szyj wzdłuż narysowanych linii, powoli i równomiernie prowadząc materiał. Po każdym przeszyciu prasuj. To pomoże utrwalić formę i wygładzić warstwy. A po zakończeniu obetnij wszystkie nitki, wyrównaj brzegi. Jeśli masz stopkę z prowadnikiem, wykorzystaj ją do równych odstępów między liniami.
I to chyba tyle teorii, a teraz pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce. Mam materiał wierzchni i ocieplinę, na której będę właśnie pikować. W pierwszej kolejności narysuję na tkaninie wierzchniej linie, po których będę szyła i będę rysowała po prawej stronie tkaniny. Dla ułatwienia narysuję linię pisakiem znikającym oczywiście na szerokość linijki. Pierwszy, pierwsza linia będzie oddalona o szerokość linijki i tak następne będę rysować. Jeżeli nie rysujesz, skorzystaj z prowadnika, który zaraz zobaczysz, jest zainstalowany na maszynie do stopki i może też nam ładnie prowadzić szycie. Dość szybko pisak mi tutaj znika i mam gwarancję, że on na pewno zniknie. Tkanina jest naturalna, więc dlatego pisak bardzo szybko znika. Podkładamy nasz ocieplacz pod spód, lewą stroną materiału do ocieplacza i przypnij szpilkami. Szpilek dość dużo wpinamy, ale też nie musimy aż tak skrupulatnie równo. Po prostu, żeby materiał nam się nie przesuwał w trakcie szycia, to tych szpilek troszkę musimy wbić lub użyć kleju tymczasowego. I zabieramy się za przeszywanie po liniach. Ja mam taką maszynę, która jest wyposażona w stolik powiększający pole pracy, więc skorzystam akurat przy tym, co teraz robimy. Bardzo się przydaje taki stolik. Jeżeli nie masz takiej maszyny, również będzie tutaj świetnie Ci się szyło. Wystarczy, że teraz ustawimy się według prowadnika. Tutaj właśnie jest ten prowadnik, bądź według narysowanej linii. To już jest Twój wybór. Ja będę szyła po kreskach i za moment jeszcze w dalszej części pokażę, jak działa ten prowadnik. Jak ustawić maszynę? Wybierz gęstość szycia najlepiej trzy, trzy i pół, jeżeli to będzie grubsze pikowanie, więcej warstw, to może być nawet cztery. I nic poza tym, poza tym oczywiście, że szyjemy ściegiem prostym, to już nic innego nie musisz ustawiać. Czyli wybór ściegu prostego, gęstość trzy, trzy i pół do czterech.
Oczywiście na początku i końcu każdego przeszycia rygluj, zamocuj początek i koniec szwu. Przytrzymuj wszystkie warstwy, żeby tkanina się nie przesuwała. Kolejna linia, najlepiej, żebyście szyły w tym samym kierunku, czyli z góry na dół. I teraz możemy prowadnik ustawić przy linii, która już jest przyszyta, na taką odległość, jaką macie zaplanowane te linie, i szyjemy według prowadnika. Ja będę miała i jedno, i drugie, czyli linię i prowadnik. W ten sposób. Pamiętajcie o wyjmowaniu szpilek podczas szycia. I gotowe! Pikowanie to naprawdę wdzięczna technika, prosta do opanowania, a daje niesamowite efekty. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł i zachęcił do spróbowania czegoś nowego w szyciu. Daj znać w komentarzu, czy próbowałaś już pikowania, a może masz swoje ulubione wzory. Jeśli szukasz materiałów, nici czy akcesoriów, znajdziesz je w naszym sklepie online. Link znajdziesz w opisie. No i koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, jeszcze w kolejnym odcinku z tego pięknego materiału uszyjemy kosmetyczkę.